Cześć, witajcie kochani. Tak naprawdę jest wieczór i większość z nas odpoczywa, ale numerologiczne czwórki budzą się z pytaniami, na które szukają odpowiedzi. I siedzę tak sobie cały wieczór i myślę nad tym, jaka jest różnica między suplementami diety a czystym pożywieniem. I wiecie, że numerologiczne czwórki, nie wiem jakim Wy jesteście numerem, ale ja jestem czwórką, w dodatku wzmocnioną zerem, więc to już w ogóle jest katastrofa. Ja tylko pracuję i pracuję, pracuję, ale tak naprawdę dla naszego wspólnego dobra. No to te pracusie siedzą i myślą, albo robią coś fizycznego, albo coś intelektualnego. No więc tak sobie myślę z, właśnie dokładnie o tym, czym różni się suplement diety od czystego pożywienia. Bo wiecie, że nasze zielonki na pudełkach mają napisane, na pudełku to jest napisany suplement diety, ale do definicji suplementu diety w ogóle to nie pasuje. No bo co jest w środku? W środku jest po prostu pożywienie. Pożywienie, tak jak, nie wiem, sok z marchewki albo, albo płatki glonów użytych do przygotowania sushi, wiecie jak to jest. No jest dobra, ale czym się różnią? No więc różnią się od normalnego pożywienia pod kilkoma kluczowymi aspektami. Przede wszystkim to jest na przykład skupienie się na konkretnych składnikach. Co to znaczy? Suplementy diety są najczęściej takimi skoncentrowanymi źródłami określonych składników odżywczych, no takich jak na przykład witaminy, czy mikroelementy, minerały, aminokwasy, czy jakieś inne związki roślinne. W przeciwieństwie do takiego normalnego pożywienia, te suplementy tak naprawdę bardzo często dostarczają te składniki w takiej formie izolowanej, czyli wyciągniętej z całości. Nas, nasz sok z trawy jęczmiennej i chlorella, one są po prostu całością, są harmonijne i dokładnie mają w sobie wszystko to, co jest potrzebne nam do życia i dokładnie to, co stworzyła natura. Po drugie, dawkowanie i precyzja. Co to oznacza? To oznacza, że pożywienia nie dawkujemy na gramy, tylko pożywienie po prostu zjadamy. Nie wiem, ile gramów ziemniaka zjadacie codziennie albo ile gramów marchewki. Kochani, tak to jest, że po prostu porcjujemy pożywienie, ale suplementy diety już dawkujemy, więc e, można dawkować, podobnie jak zioła, suplementy diety, e, natomiast pożywienie porcjujemy. Co jeszcze? Na przykład brak kompleksowości składników. No właśnie tutaj chodzi głównie o te izolaty. Izolaty, czyli ileś tam gramów mamy witaminy C, ileś gramów witaminy D i tak dalej, i tak dalej. W suplementach diety. Natomiast w pożywieniu no nie gramujemy, <laughs> ponieważ nie da się tego zrobić, dlatego że Nie jesteśmy w stanie określić, ile danych wartości odżywczych ma każda z osobnych marchewek, albo każda, każda, każda część glona, albo na przykład sok z trawy jęczmiennej. Wiecie, dlaczego się tego nie da zrobić? Dlatego, że zawartość substancji odżywczych w naturze za każdym razem jest inna. Jest po prostu różna. Może to zależeć od pogody, może to zależeć od, od zbiorów, od tego, czy jest wilgotno, czy nie, od tego, jak wysoka jest trawka. Po prostu mm, zależy od wielu czynników i za każdym razem jest inna. Oczywiście da się powiedzieć, że około tyle i tyle mikrogramów witaminy B sześć, albo tyle i tyle aminokwasów, albo tyle i tyle niacyny czy leucyny. Kochani, w pożywieniu nikt Wam nie powie, ile dokładnie jest witaminy C, czy dokładnie jakiegoś innego składnika. A więc e, pożywienie daje życie, <laughs> posiłek daje siłę, natomiast suplementy diety wszystko um, jakby spinają w całość, ale też mają właśnie te swoje wady. Nasze zielonki są pożywieniem, a więc nie dawkujemy, ale porcjujemy, a wszystko robimy po to, żebyście Wy mieli zdrowie i dobre życie. Kochani, jeśli chcecie dowiedzieć się więcej, albo jeśli chcecie kontakt do doradców, którzy ustalą Wam, jakie porcjowanie zielonej żywności zjadać codziennie, żeby utrzymać swoje zdrowie na wysokim poziomie, albo żeby nie chorować na różnego rodzaju choroby, piszcie do nas na czyste jedzenie małpa gmail kropka com albo wchodźcie na stronę czyste jedzenie kropka e u. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, przytulam cieplutko i do zobaczenia w następnym odcinku.